Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w gościnnych progach hotelu Marriott w Warszawie i w gościnnych progach kanału F E N M M A T V. Razem ze mną gość szczególny, Joanna Jędrzejczyk.
Chyba normalny, dobry wieczór.
Gość szczególny, gość wyjątkowy, gość pierwszy na, na naszym kanale F E N M M A T V. Asiu, co u Ciebie słychać? Bo czas trudny dla wszystkich, uśmiech z buzi nie znika. Pytanie, jakie są plany, bo wiemy, że gdzieś tam za wielką wodę się wybierasz. Czy to coś znaczy?
Fajnie, że jestem pierwsza, bo ja lubię przełamywać i e, takie, wiesz, bariery, e, poszerzać horyzonty, poszerzać granice i fajnie, że jestem pierwsza, także mam nadzieję, że to będzie e, super początek w ogóle F E N T V. E, wie, F E N e, jako organizacja wspaniale się rozwija, nowe pomysły, nowi zawodnicy i to bardzo idzie e, płynnie i z korzyścią e, dla wszystkich. Tak, wybieram się za Wielką Wodę, także jesteśmy dosłownie kilka godzin przed moim wylotem, wylotem do Stanów Zjednoczonych. Ja już mam post przygotowany, że pomimo codziennych nieudolności, pomimo codziennych prób, potyczek, ja staram się uśmiechać. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawioną osobą do, do życia i do wszystkiego wokół, ale jestem też realistką i myślę bardzo trzeźwo, ale bardzo się cieszę, że mogę wylecieć do Stanów. Minęło osiem miesięcy, odkąd wyleciałam ze Stanów Zjednoczonych, wróciłam do kraju. Cały czas gdzieś przeciągałam ten, ten powrót do treningów, takich mocnych w American Top Team, bo oczywiście codziennie trenuję tutaj w Polsce, ale, ale chcę wrócić, skupić się tylko na sobie i, i na treningach, także będzie to, będą to mocne cztery, prawie pięć tygodni, gdzie, gdzie skupię się właśnie na treningach i dam sobie mały zapas powrotu do Polski na święta, bo każdy dzień jest inny, każdy dzień jest niepewny dla nas wszystkich. Najbardziej współczuję ludziom, którzy nie mają teraz pracy, nie mają możliwości, gdzieś nie mają perspektyw, ale musimy być silni, musimy się wspierać i sobie pomagać. Dlatego chcę zarażać uśmiechem i, i pozytywnym myśleniem.
Powiedz proszę, bo teraz jest czas szczególny dla wszystkich tak naprawdę i Ty powiedziałaś o tej przerwie, która e, trwa troszeczkę dłużej niż planowałaś. Obserwując Twoje Instastory można zobaczyć, że, że tych treningów ciężkich, trudnych i regularnych jest sporo. Pytanie, czy ciągnęło do wilka do lasu, do tego lasu, w którym Ty się czujesz już bardzo dobrze. Mówimy o Stanach Zjednoczonych, o, o klubie, w którym trenujesz bardzo ciężko i skoro trenujesz, to przeważnie trenujesz do czegoś wielkiego. Pytanie, czy to coś oznacza, ten wyjazd za wielką wodę?
I tak i nie. No, na razie niczego nie zdradzam, chociaż jest to taki, no ja to zawsze takie wyloty do Stanów Zjednoczonych, gdy nie mam jeszcze podpisanego kontraktu na walkę, nazywam przed kampami, ale my jako sportowcy, my sportowcy zawodowi nie możemy wychodzić z formy. W ogóle ten off-season był dla mnie taki wyjątkowy, bo nie dość, że łatwiej mi się robi wagę, chociaż nie jest to łatwe, ale w jakimś stopniu jest to łatwiejsze, bo mam nowych ludzi, którzy się tym zajmują, gdy się przygotowuję się do walk, ale, ale czuję się w dobrej formie, mam bardzo dobrą wagę, czuję się w dobrej dyspozycji i ten off-season był dla mnie naprawdę, naprawdę dobry i bardzo solidnie go przepracowałam.
Czy coś wielkiego nadchodzi? No zdecydowanie, ja czekam na coś, na coś wielkiego, ale nie planuję jeszcze walczyć. Na razie nie mam za, za podpisanej walki, także jeszcze trochę musimy poczekać.
Sportowcy na poziomie mistrzowskim, Iga Świątek, czy, czy Jan Błachowicz, czy Robert Lewandowski, tą przerwę, która, która była w ostatnim czasie, wykorzystają i wykorzystują w najlepszy możliwy sposób, święcąc triumfy na całym świecie. To może trochę być, że człowiek potrzebował po, po wielu latach ciężkich treningów troszeczkę rest, troszeczkę odpoczynku, żeby teraz ze zdwojoną siłą wrócić? Trochę tak jest?
Troszeczkę tak jest. Ja, ja nie mam po prostu presji. Ja wiele lat mówiłam, że ja nie miałam presji, chociaż mi to powrót Mameda uświadomił i dał mi bardzo dużego kopa i skrzydeł, bo rozmawiałam z Ewą Chalidow na kilka dni przed walką Mameda, przed jego wielkim powrotem, ale znamy się na co dzień, trenowaliśmy wspólnie wiele lat i Mamed po prostu jeszcze bardziej poszerzył te moje horyzonty i, i zwiększył tak jakby moje ambicje i szczerze o tym, o tym mówię, bo ja uważam, że możemy sobie wyobrażać największych idoli, ale tak naprawdę idole są wokół nas, są blisko i są, są namacalni. I to są bardzo prości ludzie, którzy osiągają ogromne, ogromne e, sukcesy. Ja gdzieś siebie nie widzę walczącej w kowidzie bez publiczności. Mi to daje bardzo dużo e, siły i energii, e, ale jak najbardziej mam w sobie bardzo dużo głodu, e, takiego ognia do walki. I to, że ja wzięłam dłuższą przerwę, to jest właśnie chociażby między innymi spowodowane tym, co powiedziałeś, że ja przez siedemnaście lat byłam bardzo aktywną zawodniczką, przyzwyczaiłam ludzi do bardzo szybkiego i mocnego tempa, walka za walką, kamp za kampem, przygotowania, te cięcia wagi i tak naprawdę nie korzystałam z życia ja jako Joanna Jędrzejczyk, jako kobieta, człowiek, a bardzo to lubię, ale właśnie ten głód u mnie nie zanika, bo ja po ostatniej walce mam jeszcze więcej w sobie ambicji i chęci do osiągania najwyższych tytułów światowych i to się dla mnie liczy.
Powiedz, Asiu, jak ty się teraz czujesz w, w realiach krajowych tutaj, bo wiemy, że bardzo często jesteś w Stanach Zjednoczonych, bardzo dużo podróżujesz po świecie, teraz miałaś troszeczkę czasu, żeby spędzić go w Polsce. Jak zmieniła się e, mentalność nas, Polaków, jak, zmi- jak zmieniło się środowisko sportu walki tak naprawdę w naszym kraju, bo byłaś na, na kilku galach w ostatnim czasie, widziałaś to wszystko z bliska, świętowałaś w studiu Polsatu e, sukces Jana Błachowicza, miałaś okazję pewnie poświęcić troszeczkę więcej czasu na oglądanie niektórych wydarzeń sportowych. Ta mentalność na przestrzeni tych, dajmy na to sześciu lat, od kiedy ty dołączyłaś do U F C, się zmieniła?
Myślę, że tak, myślę, że bardzo. I Jan Błachowicz jest tego największym przykładem w chwili obecnej, ale jest to też Mateusz Gamrot i wielu innych zawodników, którzy walczą na polskich galach, na galach organizowanych przez Polaków.
I ja myślę, że pozbyliśmy się takich kompleksów, że ja spróbuję pójść do większej organizacji, ale, ale nie chcę ryzykować, bo, bo jestem Polakiem, bo jestem Polką, bo ja na to nie zasługuję. Ja to zawsze powtarzam, bez względu na kolor skóry, na płeć, na orientację, na wyznanie, my zasługujemy na wszystko, o, o czym sobie wymarzymy, czego pragniemy i e, sukcesy Jana Błachowicza są tylko przykładem, e, że warto marzyć, warto ciężko pracować i nie poddawać się po tych przegranych, po tych e, potknięciach, bo Jan jest tego właśnie czystym przykładem.
A powiedz, Asiu, czy zgadzasz się z tym, że wyznaczałaś jakiś czas temu trend na temat tego wszystkiego, jak dużo można osiągnąć w życiu i w sporcie właśnie będąc sobą, rozpychając się łokciami w towarzystwie, w środowisku, które jest trudne, które jest charyzmatyczne, które jest hermetycznie zamknięte czasami dla ludzi z Polski, którzy... Ludzie z Polski może nie wierzą w to, że można osiągnąć takie wielkie sukcesy, a ty pokazałeś, że można i teraz za twoim przykładem poszedł Jan Błachowicz, Mateusz Gamrot zmierza w jakimś tam kierunku, Marcin Tybura, Krzysztof Jotko i cała y, armia Polaków może będzie chciała po prostu takie sukcesy osiągać.
No tak, no, ka- każdy ma swoje ambicje i, i jedna osoba będzie chciała walczyć dla U F C, a drugiej spełnienie marzeń będzie z, z walka na regionalnej gali i to trzeba uszanować i, e, i to wcale niczego nie ujmuje, że ty walczysz dla innej organizacji niż największa na świecie, to niczego tobie nie ujmuje, bo mm, e, jest bardzo, jest, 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 jest ważnych wiele aspektów, ale e, czy ja wyznaczałam trendy? No, właściwie ja zawsze właśnie byłam sobą i fajnie, że to powiedziałeś i ostatnio ktoś mi zadał pytanie na Fight Forum, co spowodowało, że się wyróżniłam. Ja właśnie powiedziałam to, że, że bycie, bycie sobą, że ludzie zobaczyli tą charyzmę, dostrzegli mój charakter, chcieli posłuchać mojej historii, którą chciałam im powiedzieć, bo to nie jest tylko trening, nie jest to tylko mata, nie jest to tylko oktagon i walka, ale to jest też wiele innych kwestii. To jest trochę danie swojego życia prywatnego i pokazanie to, kim jestem poza, poza oktagonem, poza salą treningową, a każdy zawodnik ma różne zainteresowania, mamy rodziny, mamy, mamy, mamy swoje biznesy, tak jak mówię, hobby, zainteresowania, pasje, którymi powinniśmy się dzielić i ludzie chcą o tym słyszeć, ludzie chcą właśnie pokazywać ludziom, kim jesteśmy, że, że M M A to nie tylko, kolokwialnie mówiąc, tłuczenie się po buzi, że jest to sport. Jest to piękny sport, którego składową są dyscypliny olimpijskie, pięściarstwo, zapasy, judo, jest jiu-jitsu, jest, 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 jest grappling, jest przygotowanie motoryczne, jest lekkoatletyka. I wiesz, my musimy zaczerpnąć nauki z każdej z tych dyscyplin, to wszystko, wszystko połączyć i to powoduje, że M M A jest naprawdę bardzo pięknym i przekrojowym sportem.
Powiedziałeś o czymś bardzo istotnym, pewnie nie, niewielu zawodników albo garstka zawodników zdaje sobie z tego sprawę, że trzeba sprzedać nie tylko to, co się potrafi w klatce, ale to, jaką się jest osobą. Ty tutaj akurat jesteś na pewno najlepszym przykładem tego, że potrafisz realizować się na wielu płaszczyznach. Zawodnikom w Polsce, walczącym dla polskich gal, tego brakuje, bo ludzie wiedzą, to to jest Chalidow, to to jest Jędrzejczyk, Błachowicz czy Materla.
Ale nie wszyscy wiedzą, kim jest Adrian Zieliński, zawodnik Federacji F E N, czy Adam Kowalski, który zaraz będzie, kto wie, być może mistrzem F E N w kategorii dziewięćdziesiąt trzy kilogramy.
No, wymieniłeś akurat dwóch mocnych zawodników, których lubię, z którymi trenowałam przez wiele lat i spotykam się codziennie na ulicach, na olsztyńskich ulicach. Uwielbiam Zielińskiego i, i Kowalskiego. <laughs> To są moi, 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 moi klubowi koledzy w klubie, w którym kiedyś trenowałam. Ja myślę, że dużo ludzi, ludzi wie i to są zawodnicy, którzy konsekwentnie pną się akurat w szczebelkach organizacji Fight Exclusive Night i, i, i właśnie wybrali ten polski rynek, polską organizację, bardzo mocną polską organizację i tutaj chcą się rozwijać i, i naprawdę ogromne brawa i chwała im za to, bo toczą pojedynki bardzo często wyrównane, bardzo mocne, do których się przygotowują przez wiele tygodni, poświęcając e, swoje ciało, psychikę i, i, i czas i rodzinę, i przyjaciół e, i tworzą coś pięknego, są, są, są sportowcami.
Powiedz proszę, czy ty jak obserwowałaś Federację F E N kilka lat temu, kiedy przyjeżdżałaś na galę, kiedy byłaś gościem w studiu Polsatu i obserwujesz teraz, to widzisz, że to wszystko się zmieniło? No bo nie miałaś zawsze okazji być na wszystkich wydarzeniach z racji oczywistych, ale pytanie, czy widzisz ten progres nie tylko Federacji K S W, ale też Federacji F E N, która organizuje galę w pay-per-view i robi to, tak jest przynajmniej opinia kibiców, coraz lepiej.
No oczywiście, no, organizacja F E N jest, jest drugą co do wielkości i, i prestiżu organizacją w Polsce. Jest się czym chwalić, są e, bardzo wysoko, jeżeli chodzi o światowe rankingi, bo to jest numer dziewięć, to jest tutaj naprawdę czym się chwalić. Jest to produkt w stu procentach polski. E, ja byłam bardzo bliska podpisania e, kontraktu z organizacją F E N, zanim poszłam do U F C e, i to tylko obrazuje, jak Jako, jakiej klasy jest ta e, organizacja, jest e, płynność tych gal, e, te karty z gali na galę są coraz bardziej ekscytujące, zawodnicy się rozwijają, zawodnicy e, biją się dosłownie o miejsce w organizacji F E N, bo wiedzą, że jest to dobre miejsce na rozwój kariery, na rozpromowanie swojego nazwiska e, i pójście różnie, również w kierunku biznesowym, bo, bo sport w tych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku jest komercyjny, ale mm, dzięki temu sport jest finansowany i, i, i ja jako widz również e, i inni ludzie mo-, możemy, możemy to oglądać i e, podziwiać, ale organizacja F E N zrobiła krok milowy w rozwoju, chociażby świadczą o tym tytularni sponsorzy, to są e, ogromne firmy z ogromnymi budżetami, to są e, firmy e, spółek Skarbu Państwa e, i to chyba świadczy o tym, że organizacja F E N jest bardzo dobrym partnerem biznesowym, jest to wspaniała platforma sportowa. E, do rozwoju zawodników nie tylko z Polski, z Europy i z zagranicy.
Powiedz proszę, za granicą patrzy się właśnie na to, kto współpracuje z daną federacją, nie tylko zawodnicy, ale jacy partnerzy, jacy, jacy sponsorzy się kręcą wokół tego biznesu, no bo U F C jest monopolem światowym tak naprawdę i w Ameryce rozdaje karty, nie ma w ogóle o czym tutaj mówić i, i właśnie wiele osób mówi, że ta siła płynie z tego, że wokół U F C kręcą się marki, które tak naprawdę stanowią o sile tego produktu. Tak jest?
Te, tak jest, ale tu bardzo dużo trzeba poświęcić. Na pewno gdybyśmy siedli, porozmawiali z włodarzami organizacji F E N czy każdej innej organizacji, to by opowiedzieli na pewno wiele historii i tego, jak dofinansowywali to wszystko, ile to kosztuje trudu, ile to kosztuje pracy, poświęcenia, bardzo dużo strat finansowych, ale również tych takich niefinansowych i E, oczywiście U F C jest machiną, ale jeżeli spojrzymy, spojrzymy na historię U F C, to dwadzieścia pięć, sześć, siedem lat temu U F C było na skraju upadku i, e, i to właśnie wiara włodarzy, gdzieś inwestycje prywatnych e, inwestorów, e, wkład prywatnych inwestorów spowodował to, że dzisiaj właśnie U F C jest monopolistą, jeżeli chodzi o rynek M M A, ale jest, jest, jest Bellator, jest Invicta, jest wiele mniejszych gal na całym świecie, które równie dobrze sobie radzą. Ja wierzę, że organizacja F E N z roku na rok, z gali na galę tak naprawdę z roku na rok będzie się rozwijać, tak jak robiła to do tej pory, a właśnie sponsorzy, z którymi współpracuje organizacja F E N na dzień dzisiejszy, przyciągną kolejnych inwestorów, bo kolejne firmy zobaczą, że jeżeli są spółki Skarbu Państwa tytularnym sponsorem gali, gali F E N, to oni też będą chcieli to robić.
Powiedz proszę, czy Polska jest takim miejscem, które może wybijać zawodników do, do U F C? Bo ostatnio Mateusz Gamrot mierzył się z zawodnikiem z Gruzji, który walczył na fede-, Federacji F E N, a tutaj Mateusz Gamrot właśnie w Federacji, Federacji K S W. Powiedz proszę, czy to jest taka trampolina właściwa do takiego, do takiego czynu?
Ja myślę, że każda organizacja w Polsce jest trampoliną do U F C, to tylko leży w kwestii zawodnika, jakie ma ambicje i gdzie się chce realizować. Jest Michał Materla, jest Mamed Chalidow, którzy gdzieś myśleli o U F C, nie poszli tam, a są światowej klasy zawodnikami i, i są rozpoznawalni za granicą, walcząc dla polskich, dla polskiej organizacji. Ale myślę, że organizacja F E N jest bardzo fajną trampoliną i, i, i wierzę, że ten układ pomiędzy włodarzami a zawodnikami będzie taki ogólno otwarty, że jeżeli zawodnik będzie chciał pójść dalej, niech pójdzie, bo to tylko będzie świadczyło dobrze o organizacji, organizacji F E N, o zawodniku, o relacjach i, i o włodarzach, ale tak jak mówię, wielu zawodników, myślę, może znaleźć spokojne i dobre finanso-, do, do, dobre finansowe zabezpieczenie w organizacji fen na lata.
Powiedz proszę, czy jak to obserwuję Ciebie w mediach społecznościowych i podczas y, różnych wydarzeń sportowych naszych rodaków za granicą, na przykład Adam Kowal- Kownacki jak walczy, to, to zawsze Joanna Jędrzejczyk jest gdzieś nieopodal i zawsze wspiera swojego, swojego rodaka. Czy trochę tak jest, że te rodzime federacje, jak Federacja F E N, też mają pełne wsparcie osoby, która w tym sporcie zaszła najdalej jak się da, była mistrzynią i za chwilę będzie prawdopodobnie znowu walczyła o tytuł mistrzowski, ma wielkie marzenia w tym sporcie, tak naprawdę przetarła dla wielu Polaków szlaki. To trochę tak jest, że ten patriotyzm lokalny cały czas każe wspierać taki biznes, który gdzieś tam kiełkuje, idzie coraz wyżej, coraz wyżej i zaraz może być coś z tego fajnego?
Jak najbardziej jestem bardzo dumna z e, rozwoju i postępu M M A. Ja może nie jestem pionierką polskiego M M A, bo, bo jest ogrom nazwisk. Tomasz Drwal, Mamed Chalidow, Michał Materla, o, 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 to są zawodnicy, o których już dzisiaj e, mówiliśmy, ale ja czuję, że mam w to e, ogromny wkład, ale nie możemy właśnie zapominać o zawodnikach e, niższej rangi, e, niżej w rankingach, którzy naprawdę toczą boje każdego dnia, aby, aby dawać dobre walki, porywać publiczność. Nie możemy zapominać o sponsorach, o włodarzach, przede wszystkim o trenerach i o klubach, którzy, które istnieją, prawda, które dają po prostu nam, nam tych zawodników, dają nam ten owoc, który my później możemy, którego możemy później kosztować.
Powiedz proszę, czy...
Ale faktycznie chcę mieć w to ogromny wkład i bardzo chcę pomagać zawodnikom i jestem dumna i, i tak jak powiedziałeś, coraz więcej jest mnie w polskim sporcie, w polskim M M A, poza U F C, bo, bo chcę to wspierać. Jestem z tego dumna, że pomimo, że jestem w M M A osiem lat, to, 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 to mówię, fajnie, że to z gali w dyskotece gdzieś w Warszawie, to było Soho, że to przeszło do ogromnych walk, że wypełniamy e, stadion narodowy, że to są wypełniane areny, to te gale są robione cyklicznie, na które e, schodzi się coraz więcej e, kibiców, fanów, jest coraz więcej wykupywanych e, pay-per-view, dostępów pay-per-view, czy e, wzrasta oglądalność przed e, ekranami telewizorów.
A powiedz proszę, jesteś dumna z tego, że krajowe podwórko zareagowało pozytywnie na to, co się wydarzyło w ostatnim czasie na świecie, że nie ma kibiców, że są ograniczone budżety, że część sponsorów gdzieś tam wycofała się ze sportu, a mimo wszystko te gale się odbywają i to wszystko jest cały czas na pewnym poziomie premium, który nie jest już przykładową dyskoteką w Soho, tylko to jest już taki poziom, którym można się pochwalić i można włączyć koledze, koleżance w Stanach Zjednoczonych i powiedzieć: słuchaj, zobacz, te nasze podwórko to jest naprawdę coś, czym można się pochwalić.
Ale to jest zawsze w Stanach Zjednoczonych, jak Krzysiu Jotko jest dostępny, To my zawsze się spotykamy, oglądamy gale i często moi trenerzy amerykańscy również oglądają gale, polskie gale, te mniejsze gale. Wiem, że Sean Shelby śledzi zawodników, czy to organizacji K S W, czy, czy, czy F E N u, zna tych zawodników. Także polskie organizacje są na językach ludzi na całym, na całym świecie.
Czujesz taką radość, że to wszystko idzie w takim kierunku, że ty możesz na to wszystko patrzeć z delikatnym dystansem, mimo wszystko, że jesteś troszeczkę w innym miejscu, ale gdzieś tam widzisz się przykładowo za kilka lat troszeczkę bardziej w polskim biznesie, w polskim M M A?
Jak, jak najbardziej. Ja myślę, że to cały czas się będzie rozwijało i, i ten, ten ogrom, rozmach tego polskiego M M A będzie coraz większy. O tym chociażby świadczą gale freak, takie freakowe gale. Jak widzimy, że M M A stało się też rozrywką dla gawiedzi, no bo to nie są zawodnicy, z pełnym szacunkiem dla osób, które trenują, które się przygotowują do tych walk, bo to jest bardzo ciężki kawałek chleba, ale widzimy, jak wzrasta popularność M M A na wielu płaszczyznach. Przede wszystkim ten sportowy aspekt powinien być ważny, ale jest gdzieś ten aspekt rozrywkowy, że to jednak porywa publikę, porywa to publiczność i to jest bardzo ważne. Ja myślę, że za kilka lat, jak siądziemy porozmawiać o tym, o, o tym, gdzie jest polskie M M A, to będziemy hen, hen daleko i będziemy na językach całego świata jeszcze bardziej doceniani.
Proszę na koniec, dwudziestego ósmego listopada, gala F E N trzydzieści jeden, dwóch twoich kolegów, byłych twoich kolegów w sali treningowych, Adam Kowalski, Adrian Zieliński, no dwa trudne zadania tak naprawdę, dwie walki mistrzowskie. Jak ty to widzisz? Bo wiadomo, że sercem pewnie wspierasz swoich, swoich kolegów z Olsztyna. Pytanie, jak, jak to może wyglądać? Bo wiemy, że na pewno, na pewno gdzieś tam przemyślałaś ten temat, jak to może wyglądać, bo wspomniałaś przed nagraniem, że z Adrianem gdzieś tam miałaś okazję się nawet spotkać, porozmawiać.
Ostatnio się spotkaliśmy, tak. Gdzieś rozmawialiśmy o diecie. No, Ad-, Adrian nie ma ciężkiego, nie, nie ma łatwego zadania, bo musi zejść do limitu sześćdziesięciu sześciu kilogramów, co jest bardzo, bardzo trudne. Ja sama borykam się z cięciem wagi, chociaż gdzieś z wiekiem przychodzi mi to może nie łatwiej, ale, ale jakoś to, te, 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 ta edukacja, ten ro-, rozwój w tym kierunku pomaga mi, e, pomaga mi, e, zmieniać się zbijania wagi, aby one były, nie odbijały się tak dużym, e, niekorzystnym impetem, impaktem gdzieś na moje zdrowie, ale mm, każda walka to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, chociaż wiem, że walki o tytuł są bardzo wyjątkowe, bo często gdy jest ktoś mistrzem, jest pretendent, ten pretendent nie ma nic do stracenia i często dostaje takie jeszcze plus sto do motywacji, do tej ciężkiej pracy w trakcie przygotowań i do same, w samej, w samej walce. No jest wiele walk, chociażby z Johnem Jonesem, jak Reyes, Dominic Reyes czy e, Thiago Santos. Pamiętamy te naprawdę widowiskowe walki i ci zawodnicy wcześniej Okej, zasłużyli sobie na bycie pretendentem, nie pokazywali się może aż tak w doskonałej formie, ale zawsze te walki mistrzowskie porywają i, i ci zawodnicy, oni są naprawdę skupieni i, i, i przygotowani. I, i wierzę, że również teraz tak będzie. Jestem sercem e, za Adrianem i, i, i Adamem, chociaż wiem, że każda walka to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ktoś może wyglądać lepiej gdzieś e, w tych statystykach, w rankingach, gdzieś na kartce papieru, gdzieś, gdzie wiadomo, stawiamy na te walki, ale każda walka to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i jeden cios, jedno poddanie, jedno kopnięcie może, może zakończyć się pojedynek e, osoby, która wygrywała przez trzy, cztery, pięć rund, prawda?
Na kartce papieru troszeczkę.
Także e, tak, tak to wygląda. Także sercem jestem za chłopakami z Olsztyna, chociaż życzę e, zarówno mistrzom, jak i pretendentom po prostu widowiskowej walki, aby dali z siebie wszystko.
Powiedz proszę, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to będzie rok J J Champ?
E, tak, przygotowuję się do tego. Ja w ogóle zrobiłam sobie dłuższą przerwę, bo wiesz, kiedyś zabiegałam bardzo mocno o, o to, aby dostać się do U F C, gdzieś, gdzieś nie miałam tych pieniędzy, gdzieś chciałam zarobić pieniądze i po tylu latach w sporcie chciałam, aby to, co robiłam przez wiele lat i to, czemu się poświęciłam i jak wiele rzeczy straciłam, czy, czy przyjaźni, żeby to w końcu gdzieś tak troszeczkę, mm, troszeczkę mi się zwróciło. Chociaż mną zawsze kierowała i kieruje do tej pory idea. Oczywiście jest to również moją pracą i, i chcę zarabiać pieniądze. Chociaż miałam zawsze presję, wiesz, to pójść do U F C, zostać pretendentką, później było utrzymanie tego tytułu, walka, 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 później powrót, stra-, strata tego tytułu, powrót. Teraz inaczej już w ogóle patrzę na wygrywanie, przegrywanie, posiadanie tytułu, nieposiadanie. Oczywiście bardzo pragnę tego, chcę i będę posiadała ten tytuł, dołożę wszelkich starań, ale daję sobie czas. To jest czas cierpliwości, nauki cierpliwości i mi to odpowiada, bo nie chcę się już kolokwialnie mówiąc zarzynać, nie? Chcę dbać o siebie jako, jako człowiek, jako kobieta, jako bizneswoman. Chcę czytać książki, chcę się edukować, podejmować kolejne działania. Mówię, rozwijać się biznesowo też jest, to też jest dla mnie bardzo ważne, ale czuję ten ogień. Pomimo ostatniej przegranej, ja czuję ogromny ogień, który daje mi właśnie motywację do tego, aby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostać po raz kolejny mistrzynią U F C.
Jako kibic, jako, jako fan widzę,
Nie chcę, nie chcę przyspieszać po prostu, bo wiem, że często takie przyspieszanie nic nie daje. Ja zawsze byłam niecierpliwa, a teraz chcę być cierpliwa i się przygotować do tego, że wkładać właśnie ten trud w te przygotowanie, tą cierpliwość, który mnie przygotuje, która mnie przygotuje do, do ogromnego sukcesu.
jako kibic, jako fan widzę większą dojrzałość, większy spokój, opanowanie i chyba taką Po prostu pewność siebie, że to wszystko jest kwestią czasu i to wszystko samo przyjdzie.
Oczywiście. Ja myślę, że ta, ta przegrana, i często to mówię ludziom, że nie zawsze zajęcie drugiego miejsca oznacza e, przegraną, że, że ja ostatnią walką to udowodniłam i to w ogóle czuję od, od, od kibiców z Polski przede wszystkim ogromne wsparcie, docenienie tego kunsztu, tego, tego kim jestem i, i, i co robię dla naszego kraju, e, tego jak się pokazuję i za to dziękuję wszystkim, bo nie ma sportu bez kibiców i ciężko, ciężko mi będzie walczyć bez kibiców i póki co e, odwlekam to w czasie, ale jeżeli ta pandemia potrwa zbyt długo, to, to chyba będę musiała się na to zdecydować, ale e, niech się to już kończy, bo to wyjdzie na dobre dla nas wszystkich.
Niech się kończy, a ja dziękuję za wywiad. Mówiłem, że będzie wyjątkowy, także, także dziękuję bardzo i życzę, życzę miłej podróży tutaj.
To ja dziękuję. I zapraszam do, do oglądania gali Fight Exclusive Night e, już wkrótce i do każdej gali i do wspierania zawodników. Ja to ostatnio powiedziałam na Fight Forum. E, nie tylko gdy, gdy są wygrane, e, gdy wracamy z tarczą, ale gdy wracamy na tarczy i gdy przegrywamy, e, te, te, te wsparcie kibiców, sponsorów i bliskich jest naprawdę bardzo ważne. Także wspierajmy się, wspierajmy się. Ja ostatnio tą anegdotę opowiadałam w kółko i w kółko byłam na meczu Polaków z Włochami i jak słyszałam za sobą przez czterdzieści pięć minut, jak pan mówił, że ta piłka jest flakiem, ja bym im napompował, że to są kopacze, że tylko udają. Po co idziemy na taki event, gdzie było ograniczenie dostępu do biletów w dobie pandemii? I byłam strasznie zaskoczona i słuchając to, tego, ja jako sportowiec, jako sportowcowi mi było bardzo przykro i smutno, że, że mamy takich kibiców, którzy idą niby nas wspierać, a tak naprawdę nie wspierają, tylko to utrudniają, pogarszają tą sytuację, ale wspierajmy siebie e, jako ludzie przede wszystkim w tych gorszych momentach i, i, i dawajmy tą moc e, sportowcom.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.